24 pytania. Rozmowa poranka.
Mój kolejny rozmówca to Bogusław Liberadzki, europoseł Nowej Lewicy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam słuchaczy, witam panią, pani redaktor.
Tak trochę się zawahałam przy tej nazwie, bo się mylę, czy jeszcze SLD, tyle lat był pan pod szyldem SLD i tak ciężko się przestawić na tę nową lewicę. Panie...
No właśnie ta nowa jakość powstaje.
<laughs> A no właśnie, zobaczymy, czy to będzie nowa jakość. No, bo na przykład Leszek Miller, wasz były przewodniczący SLD, były premier i były członek, bo zdaje się, że Nowej Lewicy się nie wpisał, powiedział niedawno, że Lewica wysyła sygnały do PiSu i takie sygnały, że w przyszłości chętnie przyłączy się do koalicji rządzącej. Zdaniem Millera, skoro Lewica podczas pierwszego czytania projektu ustawy budżetowej głosowała wspólnie z PiS-em, to to jest właśnie ten sygnał. I co pan na to? Czy tak jest rzeczywiście?
Otóż tego typu poglądy pan Leszek Miller wygłaszał dużo wcześniej. Także tutaj nie ma jakiegoś zaskoczenia. Każdą okazję wykorzystuje do tego, żeby tego rodzaju informacje urbi et orbi po prostu dostarczyć. Także nie, wcześniej przecież też poparliśmy Krajowy Plan Odbudowy i ratyfikację Funduszu Odbudowy. No i chciałbym się zapytać, czy no wiele jest głosowań takich, gdzie również i inne grupy polityczne głosują z PiS-em. Czy to jest zakazane, jeżeli jest w słusznej sprawie?
A ja, panie pośle, nie będę odpowiadać za pana Leszka Millera, czy to jest zakazane, czy nie. Ja się pytam, czy uważa pan, że w przyszłości możliwe by było porozumienie z PiS-em?
Na razie nie ma żadnych symptomów, które by na to wskazywały. To jest pierwsza generalna uwaga. Po drugie, chcielibyśmy wzmocnienia wszystkich partii po stronie opozycyjnej, szczególnie zaś oczywiście lewicy, co jest zupełnie zrozumiałe. Celem opozycji jest przestanie być opozycją jak najszybciej. Także wobec tego celu wszyscy powinniśmy współpracować. Tego typu <clears throat> podejrzenia teraz po prostu rozumiem, że mają służyć obniżeniu w oczach wyborców, elektoratu, naszych członków, no, zaufania do formacji kierownictwa, więc pozwoli pani, że potraktowałbym to jako swoboda wypowiedzi w ramach generalnej swobody, jaką mamy w kraju.
A dlaczego Leszek Miller chce obniżyć waszą wiarygodność w oczach wyborców? Co się stało?
Nie był entuzjastą połączenia, nie był entuzjastą stworzenia tego nowej jakości, czyli nowej lewicy. Uważał, że trzeba zachować sojusz Lewicy Demokratycznej. Wybory 2 lata temu udowodniły, że pójście wspólnym frontem przyniosło znacznie większy sukces niż się spodziewaliśmy, bo to było 12,6%. To jest 50 miejsc w Sejmie, a zatem trzeci i trzeci wynik. Czyli po całej kadencji Sejmu nie bycia w ogóle w ławach sejmowych lewicy, uważaliśmy, że jest to osiągnięcie i staraliśmy się wyciągnąć wnioski. Efekt był możliwy, dlatego że poszliśmy razem. I w to razem była nawet i partia Razem, która z reguły starała się być osobną. Także uważamy, że z doświadczeń praktycznych, już nie z badania opinii publicznej, ale z wyników wyborów należy wyciągać wnioski. I również nie ukrywamy tego, że w sprawach socjalnych w wielu punktach postępowalibyśmy podobnie jak Prawo i Sprawiedliwość, z tą tylko różnicą prawdopodobnie, że szukalibyśmy rozwiązań systemowych, a nie tego, co się nazywa powszechnie rozdawnictwem w każdemu po tyle samo. No ale jednocześnie nie ulega żadnej wątpliwości, że tego typu sprawy jak minimalny dochód zagwarantowany, zwłaszcza tam, gdzie są rodziny z dziećmi, minimalna płaca, która powinna być coraz wyższa, zatrudnienie, to tutaj nie da się bezpośrednio ingerować, to nie ta gospodarka, ale nie mamy problemów z miejscami pracy. <clears throat> To są właśnie te punkty, które nas łączą.
Ale dzieli was stosunek do Unii Europejskiej i <laughs> no właśnie, i tutaj chciałam spytać, no państwo poparli tę rezolucję, co do której prawica powiedziała, że to po prostu jest zdrada, no bo tam jest, no to jest bardzo ostra rezolucja i na dodatek dotycząca właśnie tych funduszy unijnych, które być może Unia nie będzie chciała nam wypłacić.
Oj, i to mocno.
I chciałam pana spytać, no z Brukseli może widać lepiej, co dalej będzie z polskimi pieniędzmi i z relacjami na linii Polska-Unia Europejska. Czy pana zdaniem dojdzie do porozumienia między rządem a Komisją Europejską?
Pani redaktor, pierwsza taka generalna uwaga. To nie jest rezolucja na temat zamrożenia środków w Polsce. To jest rezolucja na temat praworządności. Rezolucja, która jest nakierowana na to, że chcemy chronić podstawowe wartości Unii Europejskiej i chcemy chronić praworządność w Unii Europejskiej. Bez tego po prostu Unia Europejska jako taka mogłaby przestać istnieć bądź być bytem kadłubowym. I jako środek do tego celu rzeczywiście można wykorzystać zamrożenie, odroczenie, ograniczenie, bo są różne tutaj metody, środków budżetowych wypłacanych z Unii Europejskiej. I to jest oparte o podstawę prawną, czyli słynne rozporządzenie z 2020 roku, które łączy realizację budżetu europejskiego z praworządnością. I tak, mamy bardzo jasno podkreślone, że może być zastosowana ta sankcja finansowa w stosunku do państwa, które systematycznie, celowo, uporczywie nie chce przestrzegać zasad praworządności. I w stosunku do rządu polskiego, to nie jest w stosunku do obywateli, do państwa, tylko do rządu polskiego, jest taka ocena, że rząd systematycznie, celowo, świadomie łamie zasady praworządności.
Ale zapłacą obywatele, prawda? W razie czego.
Ale właśnie jest kolejny punkt, który zobowiązuje Komisję Europejską do znalezienia formuły, która powodowałaby dostarczenie środków do obywateli, ale z pominięciem rządu. I wtedy można było pokazać, taka jest intencja, że rząd wprawdzie jest eurosceptyczny, a czasami nawet jeszcze dalej posunięty, bo jeżeli słyszymy stanowiska ważnych przedstawicieli rządzącej siły, że jest okupant belgijski, albo belgijsko, czy albo brukselsko-berliński. Prawda, że to nie brzmi dobrze?
No,
Także,
ale omijanie rządu w rozdawnictwie funduszy europejskich brzmi tak, jakby Bruksela chciała meblować nam naszą scenę polityczną i wtrącać się w to, kto ma rządzić w Polsce.
tak? Otóż nie. Bruksela z całą siłą uznaje, jest rząd, rząd ma mandat demokratyczny. Po prostu taki był wynik wyboru.
No ma. No właśnie.
Natomiast Bruksela się troszczy o to, żeby obywatele polscy byli w tej samej pozycji prawnej, także finansowej, jak obywatele każdego innego państwa członkowskiego, czyli jak obywatele Unii Europejskiej. Natomiast jeszcze większą troskę, i to większą w sensie pilności, przywiązuje się do tego, żeby Unia jako całość po prostu trwała, bo jest nam wszystkim potrzebna. Jeżeli obywatele polscy w 90 prawie procentach mówią, tak, my chcemy być w Unii Europejskiej, tak, europejskie wartości są nam bliskie, wreszcie tak, chcemy z tego wsparcia finansowego, w przeciwnym razie znajdziemy się w bardzo niekomfortowej sytuacji w sensie zdolności rozwojowej państwa i zamiast zmniejszać dystans do państw najbogatszych, będziemy go zwiększać. I jednocześnie mamy sytuację, w której rząd mówi, że a nam się nie podoba. I jeżeli Wobec badań, które pokazują, ponad 40% społeczeństwa uważa, że może się tak zdarzyć, że rząd koalicji prawicowej może zmierzać w kierunku wyjścia Polski z Unii Europejskiej, to wydaje się, że ten sygnał jest czytelny i nie można postawić zarzutu, że chodzi tu o zrobienie krzywdy społeczeństwu polskiemu. Chodzi tu po prostu o to, żeby rząd polski, wciąż jest taka możliwość, po prostu stał się rządem europejskim, który szanuje wartości. Padło sformułowanie, że z Polski wyprowadza się Unię. Najsampierw wyprowadza się Unię w sensie prawa i systemu sądownictwa. Kolejna rzecz może być ograniczony dostęp Unii w sensie środków finansowych, nawet i systemu budżetowo-finansowego, szeroko rozumianych mechanizmów europejskich. I wtedy cóż nam w naszym pokoju, w którym się znajdziemy, pozostanie? Taka perspektywa na drzwi z napisem wyjście. Więc tu jest dość świadoma reakcja, którą chcielibyśmy, żeby była niespóźniona, chociaż Parlament Europejski jest zdania, że ta reakcja już jest spóźniona nieco, bo nie powinny te napięcia dojść aż tak daleko, no ale jesteśmy w tym punkcie.
A myśli pan, że odebranie Polsce funduszy obniży te napięcia? Czy raczej wręcz przeciwnie?
Pani redaktor, wracam do tego punktu. Nie ma odebrania Polsce funduszy.
No jednak.
Fundusze są przyznane.
No, nie, no to na jedno wychodzi.
Mogą być nie w pełni wypłacone albo innym kanałem wypłacone.
Jak zwał, tak zwał. Efekt będzie ten sam.
Nie, to nie jest to samo.
Kasa będzie pusta.
Nie, to nie jest to samo, dlatego że jeżeli są tylko czasowo wstrzymane, ograniczone lub innym kanałem przekazywane, to znaczy, że fundusze są. A jeżeli są odebrane, a to jest zupełnie inna rozmowa, to jeżeli by ich nie było. I teraz chciałbym bardzo wyraźnie podkreślić, dlatego właśnie Klub Lewicy popierał rząd w sprawach ratyfikacji Funduszu Odbudowy, żeby tę drogę do funduszy sobie otworzyć. I również wsparliśmy Krajowy Plan Odbudowy, żeby spełnić kryteria dobroci dla akceptacji tego planu odbudowy. Także z naszego punktu widzenia zrobiono wszystko, żeby właśnie móc mieć dostęp do funduszy. I w rezolucji, o której pani pisze, to właśnie również moja grupa polityczna wprowadziła tę poprawkę. Pieniądze powinny być przekazywane do Polski. Komisja Europejska ma znaleźć sposób, w jaki byłyby przekazywane. Także z tego punktu widzenia tu nie chodzi o żadne zamknięcie, zablokowanie czy odebranie, broń Boże. Nie o tym zupełnie jest mowa.
No dobrze, ale wrócę do mojego pierwszego pytania. Czy pan widzi tutaj szansę na zażegnanie sporu, czy na jakiś kompromis między rządem a Komisją Europejską?
Myślę, że te szanse są duże, że po stronie rządu polskiego jest tylko kwestia znalezienia formuły, bo tak, padła deklaracja, że Izba Dyscyplinarna...
A komisja może z czegoś ustąpić, czy nie? Komisja, czy może...
Ale padła deklaracja, pani redaktor, nawet prezesa i premiera, że Izba Dyscyplinarna powinna być rozwiązana, nie spełniła funkcji. Proszę bardzo, jest pierwszy warunek spełniony? Tylko trzeba to zrobić.
No tak, to podobno projekt jest przygotowywany.
Następnie oczekiwanie, że sędziowie zawieszeni będą przywróceni.
Mhm.
To nie jest taka skomplikowana rzecz kilku sędziów przywrócić, bo przecież to nie jest zawieszone tysiące sędziów, tylko kilku. Prawda? Jest możliwość? Także jest, tylko trzeba prawdopodobnie znaleźć formułę, każdy chce wyjść z tego konfliktu z twarzą.
No tak, no ale czy w ogóle nie ma być żadnego systemu dyscyplinującego sędziów? Dlatego, że się Brukseli nie podoba.
A czy ktoś powiedział, że nie ma być?
No bo jeżeli ci, którzy zostali ukarani, mają być, nie wiem, przywróceni czy odwieszeni, czy ta kara ma być z nich zdjęta, to znaczy, że nie ma żadnego systemu dyscyplinarnego.
Jest kwestia jak... Pani redaktor, ci, którzy są zawieszeni, są zawieszeni w oparciu, czy wyłączeni z orzekania z tego powodu, że zgłosili pytania prejudycjalne. Czy to jest przestępstwo?
To zależy.
No i ponadto kwestia trybu.
No jeżeli nie sądzą, tylko zadają pytania, no to w zasadzie nie wykonują tego, co powinni sędziowie. Sędziowie powinni sądzić.
A dlaczego, jeżeli się pytają w oparciu o jaką podstawę prawną mają orzekać? Czy o wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, czy wyroki Trybunału Konstytucyjnego? Czy to jest przestępstwo?
No to przecież jest wiadomo, że jeżeli oni takie pytania zadają, to zadają je z przyczyn politycznych, no bo u nas jednak system jest wyznaczany przez Trybunał Konstytucyjny, prawda?
Nie. Nie, pani redaktor, nie z przyczyn politycznych, zadają pytania z przyczyn profesjonalnych.
Nie.
Dlatego, że jest podział kompetencji. To jest właśnie ten trzeci punkt. My chcemy wybiórczo stosować orzeczenia Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Czyli jeżeli Trybunał Sprawiedliwości orzekł, że nasza skarga do Trybunału Sprawiedliwości w sprawie rurociągu Opal przeciwko Niemcom i Rosji, Trybunał Sprawiedliwości przyznał Polsce rację, to jest fajnie, my ten wyrok przyjmujemy. Jeżeli Trybunał Sprawiedliwości wydał orzeczenie na przykład w sprawie skargi Czech w sprawie Turowa, a to tego wyroku nie przyjmujemy. Kolejna rzecz bardzo ważna, to Trybunał Sprawiedliwości, tak jest w traktacie.
A powinniśmy przyjąć i zamknąć ten Turów?
Nie, ale dlaczego mamy zamykać Turów? Nie musimy zamykać Turowa.
No bo takie jest orzeczenie.
Wystarczy osiągnąć porozumienie z Czechami, pani redaktor.
No ale orzeczenie jest, żeby zamknąć, a nie osiągać porozumienie.
Nigdy, jeżeli nie mamy porozumienia z Czechami, tak, to I co więcej, przecież wczoraj przyszło pismo z Komisji Europejskiej, że zaczyna egzekwować te kwoty. A Komisja Europejska, i to też nie jest zaskoczenie, takie są mechanizmy funkcjonowania.
No właśnie.
Komisja Europejska jest zobowiązana zacząć egzekwować kwoty. Jeżeli tego nie zrobiłaby, to wie pani, co by się stało? W procedurze absolutorium budżetowego dla Komisji Europejskiej mogło być absolutorium budżetowe nieudzielone przez parlament ze względu na zaniechania, beztroskę, a nieudzielenie absolutorium budżetowego to jest upadek komisji. Nie musi skutecznie wyegzekwować, ale musi zrobić wysiłek.
No, musi zrobić cokolwiek, rozumiem.
Nie cokolwiek, tylko postępować zgodnie z procedurami.
<laughs> Nie będziemy już... Bardzo dziękuję za tę rozmowę. No, nie ustaliliśmy, czy dojdzie do porozumienia i kiedy, ale to przecież my nie jesteśmy w stanie tego ustalić. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem był pan Bogusław Liberadzki, europoseł Nowej Lewicy.
Dziękuję bardzo. Miłego dnia życzę.